Hej, witajcie w kolejnym odcinku z gry World of Tanks. Dzisiaj postaram się znowu zarabiać, czyli gramy tylko ósemkami. Dobrze, że te ósemki są, bo kruchoska są krucho. Tym bardziej, że mam nowe czołgi, ale o tym więcej pewnie na live'ie. Już pewnie będzie już po live'ach, więc będziecie wiedzieć, jakie mam nowe czołgi. A teraz jedziemy tutaj, gdzie ciężkie zwykle jeżdżą, czyli gdzieś tam po prostu. Nie powiedziałam, kto jest w przeciwnej drużynie. W przeciwnej drużynie. Jezus, nie umiem mówić. W przeciwnej drużynie mamy Isa, K2, Progetto, Typa 5-7 i Kilana i Skorpiony i kurde, no jeszcze jest, dobrze, są dwie arty i to przecież to jest miastowa mapa. Mam nadzieję, że tutaj ktoś jeszcze przyjedzie, bo oni sobie wszyscy pojechali na górkę. No ja tutaj to kiepsko widzę. O, jeszcze Kilan nasz nie trafił. Szkoda. Dobra, wyjeżdżamy. I ciuch. A, już go przebiłam. Nice. Ale ten Defender jest dobrym snajperem. A nasz Defender jeden? Ten. A on tam pojechał sobie do góry, super. Znowu ja przez to nie wiem, jak ja to przez to go trafiłam tutaj. Ciekawe, ile on ładuje w ogóle, mnie to interesuje. Oni wszyscy tutaj, nikt tu się nie świeci, więc moim zdaniem dużo ciężkich pojechało na górę. Więc muszą nasi to tam przetrwać. No i trzeci już tam do góry jest, widzę. A, nie przebiłam go, szkoda. On tutaj leciutko jest, kurde, zielony, nie? Przepraszam, że ja ci tak przebijam. Ale strzelił te... Nie, mam nadzieję, że on nie ma magazynka. Nice, dobra. 1700, tyle ile on miał HP, chyba tyle mu wszystko wzięłam. No przykre to jest. O, dobra, ten się odbił. Muszę uciekać od SMV-a.
Tutaj ktoś jest, tutaj może być ktoś. Jest skorpion. Nice. Ach! Nie. Szkoda. Oj. Z góry mnie biją. Bo muszę uciekać. Kurna. Aj! Nie skupiłam się na tym, że on może tu podjechać. Bardzo ładna bitewka ogólnie. Bardzo ładna. <clears throat> Fajnie. Fajna mapa znowu się skipnęła. Oni nie mają LCK, to też jest dobra wiadomość. No więc co, jedziemy gdzieś tam i tyle, nie? Myślę, że pojadę gdzieś tutaj. Ale pojadę od tej strony, żeby brać co mnie light nie zaświecił. Ja pojadę tutaj. Kurczę, przegrali to. No, to była przegrana, ale ja tam ładnie porobiłam, moim zdaniem. O, ale mi przywalił. Dobra, nie ma go. To jest dobra wiadomość już. Ja zaraz podjeżdżam. Kogoś zaświeciłam, ale nie wiem kogo. Kurde, źle podjeżdżam. Już się zaświeciłam, nie no fajnie. A, nawet we mnie nie strzelają. Okej, na razie się nie świecę.
Dobra, będziemy tutaj zaraz strzelać. Aj, szkoda. Oj! Miałam to. Tak, to się jeszcze nie świecił. Skorpion jest tam. Tutaj od nich nikogo nie ma? Aż dziwne. No, nice. Nice. Też szybka bitewka i bardzo ładna. Przyjemna. Cieszę się. GG. I ogólnie powiedzcie mi, mam takie pytanie. Kurczę, to jest bardzo słaba mapa na tego lighta, ale no dobra, mniejsza z tym. Jeśli ja chcę zarabiać sobie ósemkami, to najlepiej tylko ósemkami, czy też mogę zarabiać sobie na przykład mogę sobie zarabiać AF-Face'em, albo T28, tym konceptem, albo jakimś o T36, tą szóstką premką. Premka to jest chyba. Powiedzcie mi, czy tymi pojazdami też mogę zarabiać, czy tylko muszę grać ósemkami. Nie zaświeciłam się. I on mnie nie wykrył. Dobrze. Muszę przeładować i pojadę, dobra? Widzią, widzią. Dobra, nice. Dobra, jadę tutaj, bo ja nie wiem, gdzie mam jechać. Myślę, że najpierw zobaczę tutaj, czy kogoś nie ma.
Oj, zaświeciłam się. Kurde, zabijam ziemię. No, świetnie. Dobrze. Bardzo ładnie. Kurczę, odbiłam się, mega szkoda. Maluję. Walić go. Kurde! A. Uff. Nice. Wow, ej, to jest bardzo ładna bitewka. To jest kurde 4000 po spocie. Jak ja tego nie zrobię, tej misji, że jestem najlepsza spośród według doświadczenia spośród moich kolegów z teamu, to będzie kurde przykro mi. I jest mi kurde przykro. Dobra, jest mi jednak, nie jest mi przykro, bo zrobiłam tą misję, kurde, jest, jest! <laughs> Oh. Ogólnie, kurczę, top tier, kurde, Wargaming mnie kocha, jeszcze poprzednia bitwa też ładnie poszła, no kurde, kurde, powiem wam, no. Dobra, teraz byle, że nas nie zabili za szybko. Oj. Uff, arta się odbiła. Ha! A, uciekam stąd.
Kurna. Rykoszet. Uff. Dobra, uszkodził mi tylko, więc ja podjeżdżam na... <laughs> Znowu się odbiła arta! Znowu! Nice. Nie ma ich. Będę tutaj środkiem i tam gdzie ta fałka jedzie. Nasyciła mnie. Kurczę, szkoda. Chłop ma szczęście, bo by zginął. A, szkoda, że tam tutaj... Dobra, Gowik został tylko. Ej, ale to są wszystkie bardzo ładne bitewki. Albo Skorpion, albo ja będę pierwsza. Chciałabym, żebym to była ja. Aj, nie obniżę, działa tak. Nice. GG. Bardzo ładne bitewki. Dobra. Będą 4 bitwy. Wszystkie 4 pokazane. Świetnie, tak ja mogę grać. Więc dziękuję, że byliście, że oglądaliście. Zostawcie proszę subskrypcję, zostawcie łapkę w górę. Napiszcie komentarz. Na pewno odpiszę, nawet jakikolwiek. Będzie mi miło. I widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!